Mowa o 9:00.
Dzisiaj w studiu Radia Zielona Góra witamy Dorotę Polaczek, wicedyrektor Młodzieżowego Centrum Kultury i Edukacji Dom Harcerza.
Edukacji.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Pani dyrektor, kilka terminów wiosennych w Domu Harcerza się nakłada, bo wiosna to jest czas, kiedy dużo się w placówce dzieje i najbliższy termin już w tym tygodniu to jest świąteczny kiermasz.
Tak, to jest taka impreza, którą robimy od lat. Dwa razy w roku przed świętami. Nazwaliśmy to kiermaszem świątecznym, ale jest to tak naprawdę impreza, która jest adresowana do rodziców, do dzieci, no i oczywiście do wszystkich zainteresowanych. Prezentujemy trochę nasz dorobek i chcemy się też razem do tych świąt przygotować.
Kiedy się odbędzie kiermasz?
Jutro, czyli w środę, 9 kwietnia od 16 do 18 zapraszamy. Będą stoiska z pięknymi pracami, będą pokazy taneczne w naszej auli, warsztaty plastyczne. Wszystkie te wydarzenia są otwarte, także każdy chętny może być u nas mile widziany będzie.
Te świąteczne upominki być może, albo te świąteczne ozdoby wykonują sami uczestnicy warsztatów?
Tak, i będą to prace wykonane w pracowni ceramicznej, w plastycznych pracowniach, pracowni sztuki dekoracyjnej, konstrukcyjno-technicznej, także przeróżne, no i wszystkie związane ze świętami.
Uczestnicy zawsze mówią, że sporo serca wkładają właśnie w wykonanie tych wszystkich dzieł i to wszystko zaczyna się również wcześniej.
No oczywiście, przygotowujemy się do tego kiermaszu wcześniej, zresztą do wszystkich imprez musimy być zawsze przygotowani z dużym wyprzedzeniem.
Czy mieszkańcy chętnie korzystają właśnie z takich inicjatyw?
Tak, co roku jest sporo osób, myślę, że jutro też dopisze frekwencja, czekamy na gości.
Ale to nie jedyne wydarzenia kwietniowe w Domu Harcerza, a być może i dalej, bo Dom Harcerza prowadzi projekt, który jest skierowany także do mieszkańców Zielonej Góry i są to sobotnie warsztaty. Proszę o nim opowiedzieć.
Są to warsztaty, które organizujemy w ramach zadania publicznego. Nazwaliśmy te warsztaty Żyj zdrowo i kolorowo. To są przeróżne tematy i plastyczne, i kulinarne, i turystyczne. Także może nie w każdą sobotę, ale często odbywają się takie zajęcia. Prowadzone są przez naszych nauczycieli i są adresowane do rodziców i do dzieci. Jest zawsze informacja na naszej stronie, jakiego rodzaju będą to warsztaty. Można się wcześniej zapisać, bo tam jest zazwyczaj liczba osób limitowana.
No i propozycje są przeróżne, ciekawe i wszystkie jakby pod tym hasłem zdrowego, ciekawego zagospodarowania czasu wolnego.
Jak często te warsztaty się odbywają?
Zazwyczaj 2 razy w miesiącu.
I one są otwarte dla wszystkich mieszkańców Zielonej Góry?
Tak, one są otwarte. Tak, to są jak najbardziej adresowane do każdego.
Jak długo potrwają? Czy to będzie limit na przykład do końca roku szkolnego, czy będą trwały również przez wakacje?
Będą realizowane do wakacji i po wakacjach jeszcze jesienią.
Czy możemy podać jakieś przykłady właśnie prac, które tworzą uczestnicy tych warsztatów?
Tak, oczywiście. Były to, tak jak powiedziałam, właśnie już zajęcia kulinarne, zajęcia w ramach sztuki dekoracyjnej, czyli wspólne wykonywanie prac. Propozycje są ciekawe, bo nasi nauczyciele, artyści plastycy i specjaliści w innych dziedzinach zawsze przygotowują coś naprawdę wyjątkowego.
Jeżeli chodzi o cel tych warsztatów, bo tak jak pani wspomniała, są to zajęcia adresowane nie tylko do młodych ludzi, ale do całych rodzin. I właśnie chodzi o to wspólne spędzanie czasu, nabywanie nowych umiejętności.
Tak, właśnie wspólne, ciekawe, inne, niesztampowe, takie zajęcia, które angażują właśnie na przykład mamę i dziecko i wspólnie powstaje praca, albo na przykład spędzają ten czas w ramach takich warsztatów ruchowych, nawet o jakimś charakterze terapeutycznym. Właśnie w ostatnią sobotę takie były przeznaczone dla najmłodszych dzieci i rodziców. Także są to różne formy, propozycje, podpowiedzi, jak ten czas później można nawet kontynuować w domu.
W kwietniu Dom Harcerza ma jeszcze jedną propozycję, również dla młodszych i starszych, a mówimy tutaj o zawodach latawcowych, które już wpisały się w tradycję wydarzeń w Domu Harcerza.
Tak. Tak, będą to już 12. Zawody latawcowe. I one są inspirowane postacią <clears throat> naszego patrona Janusza Korczaka, ponieważ trofeum, jakie można zdobyć, to jest berło króla Maciusia, czyli postać z powieści Janusza Korczaka. I to są takie zawody, które one się odbędą teraz 24 kwietnia. I tutaj zapraszamy co roku podopiecznych placówek, których patronem jest Janusz Korczak, ale może też wziąć każdy udział. Trzeba
Czyli mama, tata, babcia, dziadek, tak?
Tak, można przyjść po prostu 24 kwietnia o godzinie 10 do nas z własnym latawcem, a jeśli ktoś takiego latawca nie potrafi zrobić sam, to będzie mógł zrobić jeszcze na warsztatach, które poprzedzą już same zawody latawcowe, kiedy te latawce będą już wypuszczane.
Kiedy te warsztaty się odbędą?
Właśnie o godzinie 10 można przyjść tego samego dnia i najpierw mamy właśnie takie warsztaty, w trakcie których można sobie albo ozdobić dodatkowo swój latawiec, albo go po prostu wykonać.
Tego samego dnia. Jak te zawody będą wyglądały? Gdzie się odbędą? Jaki będą miały przebieg?
Więc po wykonaniu tych latawców jest wyjście, tam mamy w pobliskiej okolicy możliwość wypuszczenia tych latawców i wtedy będą one oceniane właśnie pod kątem lotu, pod kątem takich już parametrów technicznych, ale oprócz tego będą też punkty za jakby stronę wizualną tego latawca.
I zawody, jak nazwa mówi, to zawody, ale również mają chyba cel też integracyjny.
Oczywiście, jak najbardziej, bo jest to impreza, która później jakby ma swoje podsumowanie na naszej auli. Są tam wręczane wyróżnienia, dyplomy, nagrody, jest poczęstunek. Także jest to taka, myślę, że bardzo przyjemna impreza, na którą co roku też przyjeżdżają dzieci spoza Zielonej Góry, z okolic.
Ilu uczestników zazwyczaj jest?
No myślę, że tak około 60 zazwyczaj jest. To
Jakie modele powstają? Bo wiemy, że wyobraźnia uczestników jest naprawdę duża.
tak, ja nie jestem specjalistą, <laughs> jeśli chodzi o latawce, ale one są w ogóle oceniane w dwóch kategoriach. To są latawce płaskie i skrzynkowe. Mamy tutaj właśnie panów, naszych nauczycieli, modelarzy, którzy są naprawdę specjalistami w tej dziedzinie. Także podpowiadają w trakcie warsztatów, jak taki latawiec powinien być poprawnie skonstruowany, żeby w ogóle wzniósł się w górę. No i jak wyglądają? No są przeróżne, bardzo pomysłowe, kolorowe, z wielkimi ogonami. No także myślę, że jest to bardzo fajna zabawa i też jak zwykle pouczająca, bo oprócz tego będzie dostępna też wystawa pomników Janusza Korczaka. No i w ogóle jest to impreza, która wpisuje się w taką ideę głoszoną przez naszego patrona, takiej przyjaźni, opieki i poważnego traktowania każdego dziecka.
Przed zielonogórskimi rodzicami i również przed Domem Harcerza kolejne ważne terminy. Ja mam na myśli tutaj nabór do placówki i ten nabór, jeżeli chodzi o kontynuację zajęć, już się właściwie rozpoczyna. Natomiast ci rodzice, którzy zechcieliby po raz pierwszy posłać dziecko do Domu Harcerza, mają przed sobą kolejne już określone terminy. Powiedzmy właśnie, jak ten nabór będzie wyglądał.
Tak jak pani powiedziała, do 1 maja na razie nasi uczestnicy deklarują chęć Kontynuacji zajęć w danej pracowni i od 15 maja, 15 maja dokładnie o godzinie 11 rozpocznie się nabór na następny rok szkolny nowych uczestników. Odbywa się to w systemie elektronicznym poprzez naszą stronę i ten nabór będzie trwał do 29 maja, przez 2 tygodnie.
Nie ma możliwości, żeby osobiście zapisać dziecko.
Nie, my jakby nawet nie mamy takiego wglądu, że tak powiem, ręcznego w ten zapis, ale myślę, że nie jest on skomplikowany. Już któryś rok z rzędu prowadzimy nabór w tym systemie i to się nam bardzo sprawdza.
Ilu uczestników ma Dom Harcerza co roku?
Stałych uczestników mamy co roku około 2000, czyli w naszych wszystkich pracowniach, w naszych grupach, których jest ponad 150, jest no tam lekko zmieniająca się ta liczba, około 2000.
Jakie są warunki naboru? Kto może zostać uczestnikiem zajęć?
Trzeba wejść na naszą stronę i sprawdzić, jakie są wymagania co do pracowni, do której rodzic chce dziecko zapisać, albo osoba, albo młodzież chce samodzielnie się zapisać. Nie ma tutaj żadnych ograniczeń. Są tam jedynie właśnie wiekowe, ponieważ grupy są u nas adresowane do uczestników w konkretnym wieku. Także może czasami być jeszcze jakaś bariera wiekowa w tym sensie, że dziecko jest za małe i trzeba rok poczekać.
A od którego wieku dzieci mogą uczestniczyć w zajęciach?
Takie propozycje dla najmłodszych dzieci, czyli logorytmika czy strefa malucha, to jest od 4. roku życia.
Maksymalna? Maksym wiek?
Maksymalna według naszego statutu to jest 26 lat, ale mamy też na naszych zajęciach osoby starsze, także jest to taka troszeczkę umowna granica, ponieważ no właśnie od tych dzieci najmłodszych w wieku przedszkolnym mamy też uczestników studiujących i pracujących.
Dziękuję bardzo za rozmowę. Dorota Polaczek, wicedyrektor Zielonogórskiego Domu Harcerza, była gościem rozmowy o 9:00.
Dziękuję bardzo.
Rozmowa o 9:00.